W moim personalnym rankingu SUV-ów są właściwie tylko dwaj zwycięzcy. Wśród tych większych jest Volvo XC90, a w tych bardziej kompaktowych Ford Kuga. Był facelifting, więc mówię sprawdzam.
I taka szybka prywata. Jeżeli spodoba Ci się ten materiał, to nie obrazilibyśmy się za zostawienie łapki w górę pod nim, komentarza czy też subskrypcji naszego kanału. Pomaga nam to w rozwoju, zwiększa zasięg naszych filmów i być może dzięki temu właśnie Ty trafiłeś na ten materiał. No to jedziemy.
Jeżeli chodzi o zmiany zewnętrzne, no to właściwie mamy tak. Przemodelowany przód, nowe lampy, przód, tył, nowe lakiery, w tym nowy lakier dla wersji ActiveX, nowe wzory felg, no i to właściwie tyle albo aż tyle. Jeżeli chodzi o nasz samochód, Kuga ST-Line X na 20-calowych felgach i trzeba to przyznać, w tym lakierze to skubana prezencję ma.
W zeszłym roku miałem okazję przejechać się Kugą w wersji PHEV o mocy 183 koni mechanicznych i bardzo spodobała mi się zarówno charakterystyka nowego napędu, jak i same zmiany optyczne. Tylko oddam jeden szybki strzał w pasek LEDowy z przodu. Żona myślała, że przyjechałem wagiem pod dom. Gdyby to usunąć, byłoby idealnie.
Zmiany w środku. Straciliśmy panel klimatyzacji, natomiast mamy ten nowy ekran multimediów, który jest no, bliźniaczy do tego, który był w Focusie. I o ile w Focusie, siedząc poprawnie za kierownicą, ta część kierownicy zasłaniała mi lewą stronę dolną ekranu, o tyle tutaj, nie odrywając pleców od fotela, no ciężko jest sięgnąć po prawej stronie ekranu. Taka pierdoła tak naprawdę.
Natomiast samo wkomponowanie ekranu w deskę jest ok, bo nie wystaje on ponad sam zasięg widzenia, nawet na najniższym ustawieniu fotela. Rozdzielczość w porządku, szybkość działania również, tylko nadal moje upierdliwe oko widzi dwa odcienie niebieskiego na tych obu ekranach.
A, zapomniałbym, mamy fizyczne przyciski od zwiększania i zmniejszania jasności ekranów, działające na oba ekrany. Proste, ergonomiczne. Niestety też miejscami plastiki potrafią być nieco twarde, mimo że tu na przykład pod kolankiem mamy troszkę bardziej miękko.
Dolna część ekranu to niemal pełen panel klimatyzacji, natomiast zostały nam też fizyczne przyciski od kamer, trybów jazdy i pokrętło głośności. Witamy w 1990 roku, gdzie w prosty sposób operujemy dźwiękiem.
Tutaj chwila też o samej technologii, no bo mamy tak, bardzo dobrej jakości kamery 360, które są świetne zarówno w dzień, jak i w nocy. Można powiedzieć, że powinien być to taki standard, a jednak wielu producentów nie potrafi tego do końca dobrze zrobić. No i druga rzecz to audio B&O Play, które tutaj nie ma znaczków na tych osłonach głośników, natomiast gra ono tak bardzo przyjemnie, bardzo ciepło.
Miejsca z tyłu pod dostatkiem, jak na rodzinnego suwa przystało, jednak nie mamy panelu klimatyzacji, jedynie nawiewy i podgrzewanie foteli, a bagażnik to 536 litrów pojemności i bezdotykowo otwierana klapa tylna, to znaczy z przycisku też można, ale nogą wygodniej.
Największego słonia w pokoju zaadresuję już w następnym segmencie jezdnym. Najpierw jednak chwilka o komforcie samych foteli. Mają one certyfikat AGR i trzeba to przyznać, że są cholernie komfortowe. Nawet na moje schorowane plecy. Mamy też tutaj na autostradzie bardzo dobre wyciszenie wnętrza, więc właściwie gdzie leży problem?
W zeszłe wakacje jeździłem Kugą na 18-calowych felgach z podniesionym nieco zawieszeniem w wersji Active X. Moje wrażenia były w sumie pozytywne, jeśli chodzi o komfort, ale prowadzeniem gdzieś lekko zatracone było to fordowskie odczucie w zakrętach.
Ja wiem, że ten samochód to nie jest Kuga ST, bo takowej nie ma w ofercie. Natomiast potem jak wsiadłem do tego auta i pierwszy raz ruszyłem kierownicą, no to poczułem, że ten układ kierowniczy jest taki przyjemny, ciężki, no bardziej precyzyjny i bardziej przyjemny przynajmniej dla fana motoryzacji w operowaniu niż praktycznie w każdym innym SUV-ie w tej klasie.
Natomiast na pierwszej nierówności poczułem też, czemu 20 cali to może nie jest najlepszy wymiar felgi, mimo wszystko.
Progi zwalniające czy nierówności wybierane są po prostu no twardo. Czuć, że cały samochód jest po prostu sztywny, zwarty, ale jednocześnie też bardzo twardy w takiej konfiguracji jak nasza, czyli ST-Line i 20 cali. W Kudze ST no nie czepiałbym się tego, jednak w takiej cywilnej wersji no może trochę.
Bo w kolejnej klasyfikacji twardości mamy tak, na podium pierwsze miejsce Puma ST, potem Volkswagen T-Roc R, potem mamy spaloną w piekarniku zapiekankę, a tuż za nimi dzisiejsza Kuga. Tuż za podium. I jako kompletny laik, co jest mi wskazywane od jakiegoś czasu w komentarzach, bo przecież zjeździłem tylko paręset samochodów przez ostatnie 10 lat, więc co mogę wiedzieć o motoryzacji? Mogę powiedzieć tak, być może wersja ST-Line na 19, no w ostateczności 18-calowej feldze byłaby tym złotym środkiem między przyjemnością prowadzenia a komfortem.
Jeżeli natomiast zjedziemy na idealnie równą nawierzchnię, no to Ford naprawdę pokaże nam, na czym polega dobre prowadzenie w SUV-ie. Nadal jest to moim zdaniem czubek tego segmentu. Dobra robota, zdecydowanie dobra robota. No i też podoba mi się to ludzkie podejście do użytkownika, jeżeli chodzi o markę. Bo tak, chcemy wyłączyć asystenta pasa ruchu, no to klikamy dwa razy w przycisk po lewej stronie kierownicy i wyłączone. Ograniczenia prędkości, przytrzymujemy przycisk LIM i za 4 sekundy Już nas nie będą męczyć.
I teraz kolejna sprawa, która się znacznie poprawiła. Zmodyfikowana skrzynia biegów ECVT. Po pierwsze, nie wyje jak klasyczne CVT, nawet przy dużym obciążeniu prawej nogi. Jest to po prostu przyjemniejsze doświadczenie niż chociażby w Toyocie. No i sama skrzynia potrafi jakby zaemulować zmianę biegów. A druga sprawa to osiągi.
Jest tutaj duża poprawa względem przedliftowej odmiany, bo setka osiągana jest na papierze niemal 2 sekundy szybciej. Niestety, jeżeli przyspieszymy tak bardzo gwałtownie spod świateł, no to będziemy mieli lekki uślizg kół na starcie, przez to stracimy trochę względem tego katalogowego czasu.
Jako że mamy wersję plug-in, to sprawdziliśmy, jak duża jest różnica na przyspieszaniu z naładowaną i rozładowaną baterią. No i właściwie jej nie ma, a wręcz powiedziałbym, że na przyspieszeniu z pełną baterią mocy jest na tyle dużo na przodzie, że uślizg kół jest większy.
Podczas kręcenia się normalną hybrydą dookoła żywca osiągaliśmy spalanie w okolicach 5 litrów na setkę i przejeżdżaliśmy około 35-40% dystansu tylko i wyłącznie na energii elektrycznej. Tutaj natomiast mamy mocniejszy motor elektryczny, który nieco lepiej sobie radzi, lepiej też rekuperuje, dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać dystans nawet 50-60% przejazdu na samej elektryczności. A jeżeli będziemy chcieli jechać tylko na prądzie, to mamy baterię 14,4 kWh, która pozwoli na przejechanie około 60-65 km w realnych warunkach.
W przeciwieństwie do Cupry Formentora PHEV spalanie Kugi jest po prostu niskie. Z premedytacją jeździłem ją z rozładowaną baterią i bardzo dynamiczna jazda miejska to 7 litrów, a bardzo spokojna no poniżej 5, przy czym przejeżdżamy często i połowę dystansu mimo wszystko na samym prądzie.
I to mimo, że w dzisiejszych czasach, gdzie kładziemy 1,5-litrowe pyrtki z turbiną pod maskę pluginów, Ford idzie pod prąd i daje nam 2,5-litrowy silnik z 4 cylindrami, wolno ssący. I mimo, że przy rozładowanej baterii mamy tylko te 150 koni mechanicznych z benzyniaka, to samochód nie traci aż tak bardzo na dynamice.
Chociaż na autostradzie czuć, że wsparcie elektryczne sporo dodaje podczas rozpędzania. W zakresie 80-140 będzie to naprawdę sensowny wynik.
I teraz segment cenowy, gdzie mamy małe zaskoczenie. Półtora roku temu testowałem Kugę w wersji PHEV w niemal identycznym wyposażeniu i tamten egzemplarz kosztował 260 tysięcy złotych. Półtora roku temu. A teraz ten egzemplarz kosztuje też 260 tysięcy złotych. Jedyne, co się zmieniło, to cena bazowa samej wersji ST-Line X. Kiedyś to było 210 tysięcy, teraz mamy 229 tysięcy złotych.
W ofercie nie dostaniemy jednak jednostki wysokoprężnej, a jedynie opcjonalnie 1.5 EcoBoost, który ze skrzynią manualną startuje od 162 tysięcy złotych i spoglądając na konkurencję, wśród bazowych wersji będą tańsze samochody.
I o ile zazwyczaj w naszych materiałach nie mówimy o promocjach na poszczególne auta, tak tutaj o tym wspomnę, bo mamy wiosnę 2025, a Ford postanowił, że da 40 tysięcy upustu na to auto, więc kosztowałby 220 tysięcy. Za tą kwotę no jest to dobra oferta. Mimo swoich przywar jest to jednak auto, które wyróżnia się w swoim segmencie tym, że ma ten taki oldschoolowy feeling, jeżeli chodzi o prowadzenie. No i też jest to jeden z chyba jedyny tak naprawdę SUV, który prowadzi się lepiej niż niejeden kompakt obecnie oferowany na rynku. A, no i jeszcze jedna ważna rzecz. Ma te małe pizdryki w drzwiach, dzięki którym nie obijemy ani swoich drzwi, ani auta obok.
Dzięki za oglądanie. Dane techniczne i galeria zdjęć znajdują się na naszej stronie, link w opisie. Ja się z Wami żegnam, dzięki za dziś i do zobaczenia.